Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i użyć plugin ClearScreen na serwerze Minecraft. Plugin ten umożliwia nam czyszczenie czatu i pisanie na kolorowo. Tak więc pierwszym, co musimy zrobić, jest wejść na link podany w opisie, pobranie właśnie tego pluginu. Teraz kopiuję plik na pulpit i wchodzimy w główny folder z serwerem. Następnie w plugins i ten plik wklejam do tego folderu. Cofamy, odpalamy serwer i czekamy, aż się wszystko załaduje. Ok, wszystko się załadowało, więc tego nie wyłączamy. Folder oczywiście możemy już zamknąć. Wchodzimy w Minecrafta. Logujemy się. Wchodzimy na nasz serwer. No i już pokazuję, jak to wszystko wygląda. Tak więc załóżmy, że mamy na przykład zaspamowany cały chat. Załóżmy, to jest na przykład treekt join the game. Napiszemy sobie spam, cześć i tak dalej, prawda? I załóżmy, że chcemy to wyczyścić. To po prostu prosta komenda, nic nie musimy praktycznie wpisywać, tylko cls i już zostało wszystko wyczyszczone. Plugin bardzo prosty. Następnie na przykład pisanie na kolorowo. Wystarczy pisać cls, w ogóle na przykład pisanie jakiejś wiadomości. Czy na przykład wpisujemy cls, następnie jakaś wiadomość po spacji. Na przykład załóżmy, tak się pisze na kolorowo, czyli ten znak and, który znajduje się pod siódemką. Następnie jakiś numerek, załóżmy 4 i na przykład w ten sposób. Teraz na przykład inny kolor, załóżmy w ten sposób. Wysyłamy i jak się pokazuje, witam w poradniku Clear Screen. No i w tym momencie, gdy wpisaliśmy CLS i tą wiadomość, wyczyszcza się cały chat i pokazuje się nasza wiadomość. Tak więc plugin bardzo prosty, ale przydatny, bo czasami na przykład nie odpowiada na taki spam. Tak więc myślę, że przyda się na niektóre serwery. Tak więc dzięki, no i cześć.